Wydawnictwo Pruszyński Media przedstawia Stephen King, Colorado Kid. Przełożyła Maciej Kamazan. Czyta Janusz Zadura. Rozdział pierwszy. Uznawszy, że z dwóch staruszków stanowiących cały personel Weekly Islandera nie da się wydobyć nic ciekawego, dziennikarz z Boston Globe spojrzał na zegarek, oznajmił, że jeśli się pośpieszy, zdąży na powrotny prom o 1:30, rzucił na obrus pieniądze, przycisnął je solniczką, by nie zwiał ich porywisty wiatr od morza, podziękował za poświęcony mu czas i zbiegł po kamiennych schodach z patio de Grey Gull ku Bay Street i małemu miasteczku w dole. Młodą kobietę siedzącą pomiędzy dwoma staruszkami ledwie zauważył, nie licząc paru pobieżnych zerknięć na jej biust. Kiedy dziennikarz z Globe zniknął, Vince Teague wyjął spod solniczki banknoty, dwie pięćdziesiątki. Z wyrazem niekłamanej satysfakcji schował je do kieszeni starej, lecz praktycznej tweedowej marynarki. „Co robisz?” spytała Stephanie McCann, wiedząc, że Vince uwielbia szokować jej, jak to określał, młode ciałko, co zresztą robili obaj, ale nie potrafiąc opanować wstrząsu. A jak to wygląda? Vince robił wrażenie jeszcze bardziej zadowolonego niż kiedykolwiek. Wygładził kieszeń i przełknął ostatni kęs kanapki z homarem. Potem musnął usta papierową serwetką i zręcznie złapał podawany do homarów plastikowy śliniaczek dziennikarza, kiedy kolejny, silniejszy podmuch pachnącego solą wiatru usiłował unieść go ze sobą. Rękę miał niemal groteskowo powykręcaną artretyzmem, a mimo to całkiem zwinną. Jakbyś zabierał pieniądze, które zostawił pan Hanratty. A, no to <laughs> masz dobre oko, Steph, zgodził się Vince i mrugnął do drugiego mężczyzny przy stole. Był nim Dave Bowie, który wyglądał na rówieśnika Vince'a Teague'a, ale w rzeczywistości był od niego młodszy o 25 lat. Wszystko zależy od wyposażenia, które losujesz w tej loterii, mawiał Vince. Korzystasz z niego, aż się rozpadnie, łatając je w miarę potrzeb. Był pewien, że nawet dla tych, którzy dożywają setki, na co i sam liczył, wszystko mija jak jeden słoneczny dzień. Ale dlaczego to robisz?
Boisz się, że prysnę po cichu i Helen będzie musiała za mnie zapłacić? Nie, jaka Helen? Helen Hafner, która nas obsługuje. Vince skinął głową w głąb patio, gdzie otyła kobieta koło 40 zbierała talerze. Bo takie zasady ma Jack Moody, który akurat jest właścicielem tego wspaniałego przybytku gastronomicznego, tak jak i jego ojciec, jeśli cię to obchodzi. Obchodzi, powiedziała dziewczyna. David Bowie, pełniący funkcję dyrektora finansowego Weekly Islandera, mniej więcej tyle samo lat, ile liczyła sobie Helen Hafner, pochylił się i położył swoją masywną rękę na ładnej młodej rączce Stephanie. Wiem, Vince'a też to obchodzi. Dlatego wykonuję taką akrobatykę parterową, żeby ci to wyjaśnić. No cóż, zaczęło się szkolenie, powiedziała z uśmiechem. Właśnie. A co jest miłym gestem ze strony starców, czyli nas? Że zadajecie sobie trud i uczycie ludzi, którzy chcą się uczyć. Zgadza się, powiedział Dave i oparł się wygodnie. Miły gest. Nie miał marynarki ani kurtki, tylko stary zielony sweter. Był sierpień i Stefani wydawało się, że pomimo wiatru od morza na patio Grey Gull jest całkiem ciepło, ale wiedziała, że obaj panowie odczuwają nawet najdelikatniejszy powiew. W wypadku Dave'a było to trochę dziwne. Miał tylko 65 lat i, lekko licząc, jakieś 15 kilo nadwagi. Ale Vince Teague, choć mógł wyglądać najwyżej na 70-latka, i to sprawnego 70-latka, mimo powykręcanych dłoni, tego lata skończył 90 i był chudy jak patyk. Pani Pinder, pracująca w Islanderze na pół etatu jako sekretarka, nazywała go faszerowanym sznurkiem, na ogół z pogardliwym parsknięciem. Zasady w Grey Gull są takie, że to kelnerki są odpowiedzialne za swoje stoliki aż do chwili zapłacenia rachunku, powiedział Vince. Jack mówi to wszystkim kobietom, kiedy szukają u niego pracy, żeby potem nie jęczały, że nie znały reguł. Stephanie powiodła wzrokiem po patio, które 20 po pierwszej było do połowy zapełnione, a potem zajrzała do głównej sali wychodzącej na Moose Cove. Niemal wszystkie stoliki były nadal zajęte, a wiedziała, że od Dnia Poległych do końca lipca na zewnątrz aż do trzeciej będzie stać kolejka. Innymi słowy, kontrolowane piekło. Wymaganie, żeby każda kelnerka miała na oku wszystkich klientów, jednocześnie zasuwając jak mały samochodzik z tacami gotowanych homarów i małży, to jakby nie Urwała, zastanawiając się, czy ci dwaj starsi panowie, którzy pewnie zaczęli wydawać gazetę w czasach, gdy nikt nie słyszał o czymś takim jak minimalna płaca, jej nie wyśmieją. Fair może być tym słowem, którego szukasz, rzucił sucho Dave, biorąc kanapkę z homarem, ostatnią, jaka została w koszyku. Fair zabrzmiało jak fire, co mniej więcej rymowało się z aye, jankeskim słowem, które zdawało się oznaczać jednocześnie tak i czyżby. Stephanie pochodziła z Cincinnati w Ohio i kiedy po raz pierwszy przybyła na wyspę Mooselookit, by odbyć staż w Weekly Islanderze, uznała, że się nie nadaje, co w tutejszej wymowie także rymowało się z aye. Jak mogła się czegokolwiek nauczyć, skoro rozumiała jedno słowo na siedem? A jeśli będzie ich prosić, żeby powtórzyli, niewiele czasu upłynie, zanim zostanie uznana za skończoną idiotkę, co na Mooselookit oczywiście wymawiało się idzitka. Po 4 dniach czteromiesięcznego podyplomowego programu Uniwersytetu Ohio była bliska rzucenia wszystkiego. Wtedy to pewnego popołudnia Dave wziął ją na bok i powiedział: tylko nie pękaj, Stefi, to ci samo przyjdzie. I przyszło. Niemal z dnia na dzień tutejszy akcent stał się zrozumiały. Tak jakby miała w głowie bańkę, która nagle jakimś cudem pękła. Prawdopodobnie mogłaby tu mieszkać do końca życia i nigdy nie nauczyć się mówić tak jak oni, ale zrozumieć ich, a i owszem, a je? Chodziło o fair. Zgodziła się. Ten wyraz nie istnieje w słowniku Jacka Moody'ego. Chyba że chodzi o sport, oznajmił Vince, po czym dodał, nie zmieniając tonu: odłóż tę kanapkę, człowieku, robisz się gruby jak prosiak, słowo daję. Gruby, gruby, gruby. Zdawało mi się, że nie jesteśmy małżeństwem, odparł Dave i odgryzł następny kęs. Nie możesz jej wyjaśnić, co ci chodzi po głowie, nie jazgocząc na mnie? Ale się odszczekuje, odparł Vince. I nikt mu nie powiedział, że nie mówi się z pełnymi ustami. Przełożył ramię przez oparcie krzesła, a wiatr z nad roziskrzonego oceanu odgarnął mu białe włosy z czoła. Stefi, Helen ma troje dzieci od 6 do 12 lat i męża, który wziął tyłek w troki i ją zostawił.
A ona nie chce opuścić tej wyspy i zarabia na życie ledwie pracując w Grey Gull, bo lata przynoszą więcej zysków niż zimy szkód. Nadążasz? Tak, zdecydowanie, powiedziała Stephanie i właśnie w tej chwili pojawiła się wspomniana Helen. Stephanie zauważyła, że kobieta nosi grube pończochy, które nie całkiem tuszują żylaki, a pod oczami ma ciemne podkowy. Cześć, Vince, Dave, powiedziała i skinęła głową ładnej dziewczynie, której imienia nie znała. Wasz przyjaciel uciekł na prom? No, odparł Dave. Odkrył, że musi wracać do Bostonu. A je? Skończyliście? A jeszcze trochę posiedzimy, powiedział Vince. Ale przynieś nam rachunek, kiedy zechcesz. Dzieciaki w porządku? Helen Hafner skrzywiła się. W zeszłym tygodniu Jude wypadł z domku na drzewie i złamał rękę. Ale się darł? Mało nie umarłam ze strachu. Obaj spojrzeli na siebie i parsknęli śmiechem. Potem szybko spoważnieli, zawstydzeni, a Vince pośpieszył z wyrazami współczucia, ale nie zamydlił nimi oczu Helen. Mężczyźni mogą się śmiać, zwróciła się do Stefanii ze zmęczonym, ironicznym uśmiechem. Wszyscy wypadają w dzieciństwie z domków na drzewach i łamią sobie ręce i wszyscy pamiętają, jacy to z nich byli mali piraci, ale żaden nie pamięta, jak mama wstawała w środku nocy, żeby im podać aspirynę. Przyniosę rachunek. Odeszła ciężko w przydeptanych trampkach. Dobra dusza, powiedział Dave, któremu starczyło przyzwoitości, by przybrać trochę zawstydzoną minę. Zgadza się? Dodał Vince. A jeśli się po nas przejechała, to pewnie zasłużyliśmy. <laughs> A tymczasem słuchaj, Stefi, jak to będzie z tym obiadem? Nie wiem, ile kosztują w Bostonie 3 kanapki z sałatką z homara. Jeden cały homar z małżami i 4 herbaty z lodem, ale ten wielki pan dziennikarz zapomniał, że mieszkamy w miejscu, które ekonomista mógłby nazwać źródłem surowca. I rzucił na stół stówkę. Jeżeli Helen przyniesie nam rachunek, na którym będzie więcej niż 55, z radością ucałuję świnię. Nadążasz? Nadążam, powiedziała Stefani. A teraz, kiedy ten gość z Globe będzie wracać promem na ląd, zanotuję sobie w książce wydatków obiad Grey Gull, wyspa Moose-Lookit oraz cykl Niewyjaśnione tajemnice. I jeśli jest uczciwy, to zapisze $100, ale jeśli ma we krwi odrobinę łajdactwa, to zapisze 120. <laughs> I za tę nadwyżkę zabierze swoją dziewczynę do kina. Łapiesz?
Tak, powiedziała Stephanie i spojrzała na niego z naganą, dopijając mrożoną herbatę. Uważam, że jesteś bardzo cyniczny. Nie, gdybym był bardzo cyniczny, <laughs> powiedziałbym 130. <laughs> To rzecz pewna. <laughs> Tu Dave parsknął śmiechem. A tak czy tak, <laughs> zostawił stówkę. A to co najmniej o $35 za dużo, nawet jeśli dodamy 20% napiwku. Więc wziąłem jego pieniądze. Kiedy Helen przyniesie rachunek, podpiszę go, bo Islander ma tu otwarte konto. I mam nadzieję, że dasz większy napiwek niż 20%, dodała Stephanie, skoro znasz sytuację domową Helen. A, i to się mylisz, oznajmił Vince. Naprawdę? A to dlaczego? Spojrzał na nią cierpliwie. A jak myślisz? Bo jestem skąpy? Sknerus? Jak każdy Jankes? Nie. Nie wierzę w to tak samo jak w to, że czarni są leniwi, a Francuzi przez cały dzień myślą tylko o seksie. <laughs> No to rusz mózgiem. Bozia cię nie skrzywdziła. Stephanie skupiła się, a oni przyglądali się jej z zainteresowaniem. Ona to uzna za jałmużnę, powiedziała wreszcie. Vince i Dave wymienili rozbawione spojrzenia. No co? Spytała. Ech, znowu leniwi, czarni i seksowni Francuzi, co, żabciu? Powiedział Dave, z premedytacją podkreślając swój akcent, który zmienił się w karykaturalne zaciąganie. Tylko teraz chodzi o dumną i biedną kobietę, która nie przyjmuje jałmużny. To znaczy, żeby wzięła, powiedziała Stephanie z uczuciem, że coraz bardziej zapuszcza się na socjologiczne bezdroża. Dla dzieci, jeśli nie dla siebie. Facet, który nam postawił obiad, był przyjezdny, oznajmił Vince. A według Helen Hafner przyjezdni <laughs> rzucają pieniędzmi na prawo i lewo. Stephanie, rozbawiona jego nagłą delikatnością, spojrzała najpierw na patio, na którym siedzieli, potem przez szybę do wnętrza restauracji i zobaczyła coś interesującego.
Wielu, no, może nawet większość klientów siedzących na świeżym powietrzu pochodziło stąd, podobnie jak większość obsługujących ich kelnerek. Wewnątrz siedzieli letnicy, tak zwani niewyspiarze, a wszystkie obsługujące ich kelnerki były młodsze i ładniejsze, jak również nietutejsze, letnia pomoc. I nagle zrozumiała. Niesłusznie rzucała się od razu na socjologiczne głębie. To było dużo prostsze. Kelnerki dzielą się napiwkami, tak? Spytała. W tym rzecz. Vince wycelował w nią palec jak pistolet. Bingo! Więc co zrobisz? Zrobię, co następuje. Po podpisaniu czeku zostawię 15% napiwku, a $40 tego gościa wsunę Helen do kieszeni. Ona dostanie wszystko. Gazecie krzywda się nie stanie. A czego wuj sam nie widzi, tego mu nie żal. Tak się robi interesy w Ameryce, powiedział poważnie Dave. I wiesz, co mi się podoba? Dodał Vince Teague, odwracając twarz do słońca. Kiedy zmrużył oczy, na jego twarzy pojawiły się nagle tysiące zmarszczek. Nie postarzyły go tak, by wyglądał na swój wiek, ale jednak wyglądał prawie na 80-latka. Nie, co? Spytała Stefani z rozbawieniem. Podoba mi się, że pieniądze krążą i krążą, jak ubrania w suszarce. Lubię się temu przyglądać. A tym razem, kiedy maszyna wreszcie przestanie wirować, pieniądze zatrzymają się tutaj, na wyspie Moose, gdzie ludzie naprawdę ich potrzebują. A żeby już wszystko było idealnie, ten miastowy naprawdę zapłacił za nasz obiad i poszedł w cholerę. Właściwie pobiegł, zauważył Dave. Musiał zdążyć na prom. Ha, nie wiesz, czasem. <laughs> Aż mi się przypomina ten wiersz Edny St. Vincent Millay. Byłyśmy wesołe, byłyśmy zmęczone i przez całą nockę pływałyśmy promem. <laughs> Coś w tym stylu. A nie całkiem to, ale blisko. No, nie był szczególnie wesoły, ale zanim dotrze w następne miejsce, będzie zmęczony jak cholera, odparł Vince. Chyba coś wspomniał o Madawaska? Może tam znajdzie jakieś niewyjaśnione tajemnice. Na przykład, dlaczego ktoś tam w ogóle mieszka? Dave, pomóż. Stefani uważała, że pomiędzy oboma staruszkami istnieje jakaś telepatyczna więź, prosta, lecz autentyczna. W ciągu 3 miesięcy pobytu na wyspie Moose-Lookit była świadkiem paru jej przykładów, a teraz właśnie ujrzała następny.
Kelnerka wracała z czekiem w dłoni. Vince widział jej nadejście, ale Dave siedział do niej plecami. Mimo to jednak dokładnie zrozumiał, o co chodzi redaktorowi naczelnemu. Sięgnął do tylnej kieszeni, wyjął portfel, wydobył z niego dwa banknoty, złożył je i przesunął po stole. Helen pojawiła się chwilę później. Vince wyciągnął powykręcaną dłoń po czek. Drugą wsunął banknoty do kieszonki jej fartuszka. Dziękuję, kochanie, powiedział. Na pewno nie chcecie deseru? Spytała. Dziś jest czekoladowe ciasto z wiśniami May. Nie ma go w menu, ale jeszcze trochę zostało. <laughs> Ja pasuję. Steffi pokręciła głową. To samo uczynił, no, z pewnym żalem, Dave Bowie. Helen zaszczyciła, jeśli to odpowiednie słowo, Vincenta Tiga kwaśnym, szacującym spojrzeniem. Przydałoby ci się przytyć, Vince. Ha, Jack Sprat z żoną, oto ja i Dave, odparł wesoło Vince. Aha. Helen zerknęła na Stephanie i jedno jej zmęczone oko przymknęło się w szybkim mrugnięciu zaskakującej wesołości. Aleś sobie wybrała parę, panienko? Są w porządku, odparła Stephanie. Mhm, jasne. Pewnie trafisz od nich prosto do New York Timesa. Helen zebrała talerze i dodała, zaraz wracam po resztę. Po czym odpłynęła. Kiedy znajdzie te $40 w kieszeni, odezwała się Stephanie, będzie wiedziała, kto je tam włożył? Znowu spojrzała na patio, gdzie pewnie ze dwa tuziny klientów piło kawę, mrożoną herbatę, piwo oraz zajadało nieuwzględnione w menu czekoladowe ciasto z wiśniami. Nie wszyscy wyglądali na skorych do wsunięcia $40 do kieszeni kelnerki, ale niektórzy owszem. Może i będzie, odparł Vince. Ale powiedz mi coś, Stefi. Powiem, jeśli będę mogła. Czy gdyby wiedziała, byłoby to nielegalne przywłaszczenie? Nie wiem o co. Chyba wiesz. Ech, wstawaj. Wracamy do redakcji. Gazeta sama się nie wyda. Rozdział drugi. Oto, co Stefanii najbardziej podobało się w Weekly Islanderze. Oto, co nadal urzekało ją po 3 miesiącach spędzonych głównie na pisaniu reklam.
W pogodne popołudnie można było odejść na 6 kroków od biurka i ujrzeć fantastyczny widok wybrzeża Maine. Wystarczyło tylko stanąć na ocienionym ganku biegnącym wzdłuż przypominającego stodołę budynku redakcji. To prawda, że powietrze pachniało rybami i wodorostami, ale wszystko na Mooselookit tak pachniało. Można do tego przywyknąć, jak przekonała się Stephanie. A wtedy następowało coś pięknego. Kiedy nos lekceważył ten zapach, on wracał i znowu się objawiał, ale tym razem był niemal jak perfumy. W pogodne popołudnia, takie jak to, niemal pod koniec sierpnia, każdy dom, przystań i łódź rybacka od strony Teaneck rysowały się bardzo wyraźnie. Stephanie mogła odczytać Sunoco na boku pompy diesla i Lilybeth na kadłubie jakiegoś jedynego żywiciela poławiacza łupaczy, wyciągniętego na brzeg na posezonowe czyszczenie i malowanie. Widziała chłopca w szortach i sportowej bluzie, łowiącego ryby z zaśmieconego pomostu poniżej baru Prestona i tysiące słonecznych iskierek na setkach dachów. A pomiędzy Teaneck Village, w rzeczywistości sporym miasteczkiem, i wyspą Mooselookit słońce migotało na najbardziej niebieskiej wodzie na świecie. W takie dni zastanawiała się, jak wróci na środkowy zachód i czy w ogóle będzie w stanie to zrobić. A w dni, kiedy nadciągała mgła i cały stały ląd jakby przestawał istnieć, ponury ryk syreny przeciwmgielnej zaś nadpływał niczym przeciągłe wycie jakiejś odwiecznej bestii, wtedy zastanawiała się nad tym samym. Musisz uważać, Stefi, powiedział jej kiedyś Dave, gdy siedziała na ganku z żółtym notesem na kolanach i nagryzmolonym wielkimi kulfonami niedokończonym artykułem na kolumnę kulturalną. Wyspiarskie życie wchodzi w krew, a kiedy już wejdzie, to jest jak malaria. Nie przechodzi tak łatwo. Teraz zapaliła światło. Słońce ruszyło w drugą stronę i w wąskim pomieszczeniu zaczęło się robić ciemno. Usiadła przy biurku i znalazła swój niezawodny notatnik z nowym artykułem o tematyce kulturalnej. Trudno by go było odróżnić od 5 poprzednich, ale i tak spoglądała nań z niekłamanym uczuciem. To był jej artykuł, jej dzieło, praca, za którą dostawała pieniądze i nie miała wątpliwości, że wszyscy mieszkańcy okolic, do których docierał Islander, naprawdę go przeczytają. Wykonywała, jak powiedziałaby jej dawna nauczycielka angielskiego z liceum, zawód użyteczności publicznej.
Vince usiadł za swoim biurkiem z cichym, lecz dobrze słyszalnym stęknięciem. Po nim nastąpił suchy trzask, kiedy Vince odwrócił się najpierw w lewo, potem w prawo. <laughs> Nazywał to nastawianiem kręgosłupa. Dave mawiał, że